Proszę Państwa, rodzinka tak zwanych łabędzi przypływa. 7 małych łabądków. Proszę jeszcze je pokazać, bo póki je widzimy, to pokażmy je. Wspaniała sprawa. Tak po prostu siedzimy sobie w Augustowie i one płyną obok nas. Przyroda jest piękna. W Augustowie jest piękna pogoda. Troszeczkę taki wiatr widzę, ale ogólnie temperatura jest w porządku. I ogólnie nikogo tu na ulicach nie ma. Jest pusty, Augustów jest pusty. Pozdrawiam jeszcze zbliżenie na łabądki. Proszę, błagam, błagam, tam płyną takie łabądki. Proszę je pokazać. O, tam, widać, jak on skrzydłami robi. Pięknie. O, i myślę, że z Augustowa takie widoki dla wielu wy tu nie byliście i nie będziecie nigdy, bo was po prostu na to nie będzie stać. A nawet nie macie świadomości, że taki Augustów istnieje. Ale my tu jeździmy i patrolujemy te kurorty polskie, więc sobie możecie pooglądać Augustów. Sława Wielkiej Polsce, pozdrawiam, cześć.